Proszę Państwa, jesteśmy na rybach, będzie zacięcie po szczupaczka. Właśnie Sławik zniknął. Tnij go pan. Uuu. Ładnie się tyka gnie. Czujesz go?
Jest, jest.
O, pięknie.
I to nie mały.
O, pokażemy kij, ale się gnie. Pięknie. Ile jesteśmy? 10 minut gdzieś, nie? 15?
10, no.
Czujesz go? Duży?
Jest duży, ale idzie jak kłoda w ogóle.
Tylko chciałbym ci to fajnie nagrać, a tu już jest, tak? To ja wstanę też, okej?
No jeszcze nie. Ale ciężko idzie. Kłoda.
No wiesz, to są smoki, jak ja to mówię. Czujesz go?
Cały czas, ale idzie jak kłoda, żadnego odjazdu.
Patrz, i przy dnie trzyma, nie?
Cały czas przy mnie idzie.
Ale się kij gnie. Uuu!
Ale ochrzczony został pięknie.
Pięknie, kurczę. Mamy, który dzisiaj mamy luty?
8.
8 luty, tak, niedziela.
O, chyba poszedł do góry.
Pokaż go. Na ilu miałeś metrach zrobiony? Coś koło 10, nie?
8, 8, 9.
8-9 metrów, proszę Państwa. Zobaczymy, jaki będzie. Ty już powinien być, jakby był mały, co? Zobacz, jaki odjazd, zobacz, patrz. O, kurczę. Ty, czy ty to widzisz? Zobacz to. <laughs>
Nie mów, że będzie metruwa.
Hamulec dobrze, masz dobrze, nie?
Dobrze.
Jest metruwa, panie. Zobacz to. Ja pierdzielę.
To coś jest.
<laughs> Ty to chcesz go w rękę złapać?
Nie, dam ci to coś.
<laughs> Nie, złapię go w rękę, Krzysio.
Czekaj. Już to mamy.
Trzymaj, trzymaj go, bo zaraz będzie wariował. Krzysiek. Uważaj, bo idzie. <laughs> Jocie.
Piękny.
<laughs> Ale rakieta, co? Ty, Krzysiek, trzymaj go, weźmiemy podwodną kamerą, zobaczymy, jak będzie. Co? Będzie super. Dobra, to na tyle przerwy, co? Filmik czy nie?
No jak chcę.
Krzysiu, daj go tutaj, o, pod wodę. Pójdź na wodę, pod wodę. Ja pierdolę, ale rakieta. Ty nie na taki wyprostowany, żeby ci żyłka nie była, co? Daj go do góry, tak będzie fajnie widać.
Ja pierdolę. Ale żeś dojebał piździe wąsy teraz, co? <laughs> Daj go Krzysiek może tu. Jeszcze bliżej dasz go? Ale będziesz miał film, ty. Starczy, co? Ciąg dalszy, proszę Państwa. Ale piękne ujęcie. Patrz, wypluł płoć.
A, masz?
Widzisz? Co na samym brzegu jest zapięty, nie?
Patrz, kur...
Co, bierzemy go do łódki, nie?
Tak jest.
Daj go tu. Patrz, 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 co robi, ty.
Jeszcze szaleje.
Jeszcze szaleje. Proszę Państwa, jeszcze zmęczony. 5 minut walki już prawie. Daj go tutaj. Proszę Państwa, profesjonalne podebranie. Uuu, proszę tutaj, oddaję łowcy.
Ale
O, ale wielki człowieku. Trzymasz? Tutaj złóż po moich palcach. Trzymasz?
no.
A. Ty no nie łapię cię w kamerze, stary. O, teraz gitara.
Ale klamoci.
Dobra, widzimy się po przerwie. Ciebie złapię. 101 czy 102. Ale piękny, kurwa, stary. Rakieta, nie?
No.
Ale to wielki. 120 centymetrów. Piękny, kurwa. Ciekawe ile kilo ma, to 5 ma, nie? A, pójdź. Kończymy łowienie na dzisiaj. Jedna metrówka złapała się. I tamten ile mógł mieć? Z 45?
40, no.
O, coś takiego.
Nic.
To już nie nagrywaliśmy, bo taki mały to sądziliśmy, że nie warto. Także do następnego razu. Na razie. Krzysiek, powiedz na razie.
Na razie.
<laughs>